Witam serdecznie. Godzina 16:25. Ja w lesie. Popatrzcie tutaj.
Biedna żona po pracy.
Jak powiedziałaś?
Biedna żona po pracy.
A kto mnie namówił?
No,
Ta zobaczyła koszyk.
to ty mi kazałeś jechać.
Chodź, pojedziemy. Tak, chodź na chwilkę. Na godzinkę tylko. I teraz, a ja się uśmiecham.
Czego kłamie?
<laughs> Jezus Maria, ludzie, ludzie, ja się muszę z nią użerać. Ja się muszę z nią użerać.
Oj tam, oj tam, po 30 latach już powinien się przyzwyczaić.
Ach, a ludzie pomyślą, że ja jestem taki pazerny, a to ona chciała. Nie jestem aż tak. Jestem, ale nie aż tak.
A kto mi SMS-a przysłał?
<laughs> No, pokazałem ci tylko,
To ty.
że są grzyby, nic więcej. Delikatnie. Wziąłem do pracy, napisałem SMS-a. 16:16 i dwa grzybki. I nic więcej.
No, to co, ja chciałam jechać?
No, to było zapytanie, czy jedziesz zobaczyć na grzybki. Słuchajcie, pusty kosz, jak widać na pasku. Nieważne ile nazbieramy. Jedziemy na chwileczkę. Ania chciała. Chciała. Nawet jakbyś nie chciała, to i tak chciałaś. Pamiętaj o tym. I jedziemy, zobaczymy, co się dzieje. Co najlepsze, rano żaden samochód nie stał. Teraz stoją ile? Naliczył? Trzy. Trzy. W tym dwa koło nas. Nie szkodzi. Idziemy, poszukamy. No spójrzcie. Spójrzcie, tak chciałem powiedzieć. Cięty ogonek, a tutaj dwa obok rosną. Dwa maluszki. A weszliśmy do młodnika. I to są jedyne grzyby tutaj znalezione. Co, Ania? Wychodzimy do dużego lasu tam, nie? No, raczej tak zrobimy. Nie chce mi się przechodzić do kolejnego młodnika. Czy damy radę tędy przejść? To chodź.
To damy.
Ale ty się nie pryskałaś dzisiaj.
Dobra, dobra. No to pryskane spodnie.
Dobra. Zobaczymy. Przejdziemy do tego młodnika tym naszym zajebistym skrótem przez krzaki i trawę. Kolejny młodnik. Strasznie tutaj pocięte. Strasznie. Musieli na weekend tutaj być. Popatrzcie, są, ale nie wszystko zobaczyli. Pojedyncze, bo pojedyncze. Ale zawsze coś mi zostawią, nie?
Czy coś jeszcze? Nie widzę. Widzę tylko pocięte. Pełno pociętych ogonków. I tutaj kolejne ogonki cięte, zobaczcie. Ale tu musiało być fajnie. Tutaj cięte. A tam widzę Ania coś tnie. Tak samo. Co masz?
Grzyb.
Super. Zajebiście. Ja się pytam, co masz? Grzybki.
Podgrzybki!
To jestem głuchy i ślepy. Przepraszam. Aniu, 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 idź tam. Patrz, znowu ten. Tutaj widzę. To podgrzybki czy praździwki? Praździwki, popatrzcie. Popatrzcie, jak pięknie rosną. Misiu, mam dla ciebie prezent.
Tego. Tak. Schylać ci się nie chce.
Kochanie,
Schylać ci się nie chce.
mieliśmy wczoraj rocznicę ślubu?
Tak, dziękuję. To prezent poschylaj się po grzyby, tak?
To poschylaj się po grzyby.
Dziękuję ci bardzo.
No i widzicie, jak się załatwia. Po co to kwiaty, jak można grzybki? Pokaż minkę. <laughs> Kuźwa. Nic nie powiesz?
Nie. To nie jest przeznaczone dla uszu widzów. Lepiej nadal niech myślą, że jestem miła.
Ale ty, kochanie, jesteś bardzo miła.
Zależy dla kogo.
Nagrywam to wszystko, bo chcę mieć później dowody.
Bo co?
Dowody.
Co mi udowodnisz tam?
Wszystko ci udowodnię.
Ja ci nie udowodnię.
Wszystko udowodnię. Oj, widzicie. Brakowało Ani, nie? Dzisiaj rano. Ach.
Tęskniłeś za mną?
Oczywiście. No jak nie, jak tak. Kto mnie tak bardzo by wkurzał, jak nie ty? Tylko ty.
A sam sobie nie umiesz działać na nerwy?
Sam sobie nie. Wiesz. No bardzo niedobrze. Dobra, kochanie. Nie będę tego nagrywał, bo muszę cię opierdzielić i tyle. <laughs> Nic nie powiem. Aniu, tu jest ciemno.
Nie.
Ja się boję.
Latarkę trzeba było
Ale wiesz co? W telefonie tutaj patrzę.
No.
To jest jasno. A tutaj normalnie to jest ciemno. Telefon jakby rozjaśniał.
Telefon ci dostosowuję.
No, dostosowuje się. A popatrzcie. Coś tam, coś tam nazbieraliśmy. Ania też przyniosła swoje. Jest fajnie.
No jeszcze jednego. Tutaj i tu jest jeszcze jeden. Popatrzcie. O, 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 o. O, nawet nie jeden. O, jeszcze, popatrzcie. Zaraz zakryję te dziurki. To zabieram w rękę, żeby brudnych do koszyka nie dawać. Bardzo cięte, ale widać, że jeszcze wychodzą. No, jednak ta temperatura w jeden dzień, co było, w jedną noc, przepraszam, tam w granicach 4, ludzie mówią nawet, że były 3 stopnie. Ja tam sprawdzałem cały czas, u mnie nie było. Tylko tyle, że ja na pierwszym piętrze mieszkam. Także nie wiem. O, żonkuś czeka, żeby dalej iść. Jeszcze tutaj zobaczę. Spójrzcie, nawet się nie ruszyłem z miejsca, Ania nadal tam. Powiedział, nie będę nagrywał, a przede mną od razu. Momentalnie.
Przyznaj, że się z nimi dogadałeś, żeby wyłaziły ci na drogę.
Tak, dogadałem się z nimi. Ja uzgodniłem to. Zresztą byłem tu wcześniej, kochanie. Ja je pozaznaczałem sobie.
No właśnie, dlatego ja ich znaleźć nie mogę.
No tak. Tam jest ten, wcześniej tabliczka jeszcze dla ludzi, że grzyby zarezerwowane. Ludzie. To by dopiero było, nie? Cuda. Ja bym tak zrobił. Popatrzcie, ktoś tutaj ciął tak samo. Musiało minąć parę dni, bo zdążyły porosnąć jednak. Spójrzcie, jak ciężko jest zobaczyć w tych liściach prawdziwka. Naprawdę, znaleźliśmy tutaj jeszcze kilka pojedynczych, a tutaj jest jeszcze, o, bo pogryzione lekko i ciężko zobaczyć. Ach. A tutaj coś rośnie powoli. Zobaczcie, tam dalej niby widno, ale po Ani widać. Tu w dół. No nie dostosowuje się, jest naprawdę bardzo ciemno. Rozświetla jednak nagrywanie. To Ania, ja muszę iść i się patrzeć w telefon. Wtedy jaśniej jest. Co masz? <laughs> Nic. Dobra. Idziemy. No, popatrzcie, popatrzcie, jaki fajny. Jeden. I tu jest obok drugi. Dwa. Ale ciężko wychodzą. A, <laughs> Andzia pokazuje mi palcem, pokazuje mi palcem. No wyciągaj mi się, wyciągaj. Ładne.
Ja tego dużego dzisiaj tak pukałem. Zastanawiałem się, czy wziąć, czy nie. Ale był tak twardy, że warto było. I na szybkiego zmiana miejsca. Na środku ścieżki. Się ani nie chce rwać. Wiesz co, Ania, on normalnie taki aż luźny w tym.
No bo to na piachu.
Się ani nie chce rwać, ja się muszę schylać.
To znalazłeś to samo grzyba.
Ach, znalazłeś, znalazłeś. No ale ja niosę kosz, nagrywam. Masz. Super. I dzisiaj ty nosisz ten duży kosz, ja ten mały.
Nie.
Tak. Nie dyskutuj, kobieto, ja tu rządzę i tyle. Kazało mi się zamknąć. Posłucham, nie?
Tak, na pewno.
<laughs>
Jak zamkniesz oczy i zasnij, to wtedy tak.
Ajajajajaj. Dobra. Szukajmy, Ania, bo czas leci. Mówię, szukajmy, czas leci, a ona mi pokazuje. No znalazłaś.
Teraz nie szukaj. Znalazłem.
A ja, wiesz co, za każdym razem tylko się rozłączam. Momentalnie coś znajdujemy. Albo ty, albo ja.
No to często.
No. Ech, co zrobić? Dobra, poszukajmy tutaj coś. Patrzcie, Ania przyniosła. Nie nagrywałem wam coś fajnego. To zobaczcie, same usiadki. Tam jeden szlachetny wyrzuciłem, bo był spleśniały. Kurde, no znowu nie nagrałem ładnego kawałka. Co masz? A, szlachetny. Tak? Tak. No szlachetny. To tam tylko były te usiadki na tej drodze. Dobra, popatrzmy tutaj chwilę. Gdzie był? Tam dalej. Za tym drzewem chyba. Dobra. Aha. Już coś czy nie. Już odeszła ode mnie. Miałaś tutaj zbierać, kochanie. Po tej stronie.
Powiedziałeś, że mogę gdzie chcę.
Powiedziałeś, że...
Jak gdzie chcę, no to
Dobra, zbieraj gdzie chcesz. Bylebyś ładne zbierała i szybko. Czekaj, bo
tymi ładnymi też nie szukam.
ja znowu w kieszeni niosę.
Tam chyba jest.
Jest. Popatrzcie. No ale... Dobra, wyciągnę ci go. Taki będę. Proszę. Ale tutaj same usiadkowane.
No i wcześniej nic nie było, a teraz
No wcześniej nie było tu usiadkowanych, były same szlachetne. Wiesz co, sucho się zrobiło, a one lubią sucho. O, jest następny. Popatrzcie, ale jak one popękały.
No i dobra, niech będą usiatkowane. Borowik to borowik. Ważne, że zdrowy. O, spójrzcie, jest kolejny. Jest tutaj kolejny. A tutaj? Nie, myślałem. Spodziewałaś się, kochanie, że dzisiaj jeszcze będziesz z tym? Na grzybach?
Nie, raczej nie. Ja nie spodziewałam się, że ty też będziesz w lesie.
<laughs> Czego się nie spodziewałaś?
No jak nie? Jeden dzień umiera, to ja tylko do pracy i długą do lasu.
Oj. Ojejku, to zwykła gorączka. Zwykła gorączka i przeziębienie.
Tylko do pracy poszłam. Się zawinął szybko, ciach, ciach, ciach i do lasu pojechał.
No bo czekałem, żeby z pieskiem wyszła.
Bez pozwolenia.
<laughs> Tak to jest.
Doktor, kochanie, jaki chory jestem.
No bo facet tak, akurat facet tak, facet jest twardy.
<laughs>
Każdy facet jest twardy. To o, patrz, też mam.
36,8 i umieracie, nie?
36,8. <laughs> Kurde. 36,8 to już wielka gorączka, co ty mi tu gadasz?
Tak,
O kurde. Ty wiesz co, to są usiadki chyba.
tak mi się wydaje.
Tak, usiadkowane. I już ładnie podeschły.
Podeszły.
Ani to samo, popatrzcie.
No tego to już całkiem ewidentnie, że...
Ale jak możesz go normalnie wziąć, bo on jest...
No nie, no wezmę, wezmę, tylko się <laughs> śmieję, że wygląda.
Szybciej się wysuszy.
No, wedle nazwy.
Pokaż pod spodem. O.
Wedle nazwy.
Aha, no teraz usiadkowany nawet na wierzchu jest. No przynajmniej są zdrowe, to jest najważniejsze. Nie widzę więcej. O, jak koszyk już ciężki, to wiadomo kto nosi. Wzięła na chwilę cwaniara. A teraz... Ty, ja nie znalazłem żadnego przez ten czas. No pięknie, pięknie miś.
Tylko to mi kapelusz zaraz odpadnie. Tam nie
No jest!
jest. I tam jeszcze.
No tego widzę.
Tak, a tam po prawej?
To też?
No nie wiem, czy to...
Ty, to też są dwa.
No dlatego pytam. Czy ja dobrze... O, ten dobrze.
No robaczywego masz? Patrzcie, tutaj też są dwa.
Kapelusz.
Dwa usiadki i dwa szlachetne. Popatrzcie, jak to jest.
Kapelusik.
Miniu, słonko, a to nie są twoje?
To moje.
A ty sobie odchodzisz. Ja się naczyści... Słucham? Ej, jaka wredna. Boże. Jakbym ja cię tak nie kochał, jakbym ja cię kopnął.
No, taki zwiędny.
Noga mi zwiędnie. <laughs> O Jezus Maria.
Dajesz za zobaczywe grzyby.
Zobaczymy? No popatrzcie. Ale główki są dobre. Co mi tu dajesz? Sama je znalazła, a do mnie powie, co mi tu dajesz. Zobaczcie, nabrudziła w tym lesie. Ja bym w życiu tak nie... Tak, tak, tu wszędzie tak jest. Dobra. Szukamy normalnych grzybów. Słuchajcie, tutaj te pocięte. Ja jeszcze jednego znalazłem, a Ania mówi, że ma aż 7 obok. 7 małych obok. Poczekaj, nie chcę ci, Aniu, nadepnąć.
Raz, dwa.
Czekaj. Tego widzę.
Tu.
Popatrzcie, jest jeden.
Tu masz dwa.
Tu mamy 2. Mamy 3, 4, 5, 6.
4, 5, 6. Gdzie jest jeszcze siódmy? Jeszcze jeden gdzieś był.
I jednego gdzieś zgubiłaś.
No i zgubiłam. No źle policzyłam.
To proponuję ci.
No źle policzyłam.
Myślę, że dobrze policzyłaś.
Nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No 3 tutaj. 4, 5, 6.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
A nie, tu 4 są. Dobrze, masz rację.
No i tam, bo tu zmyliłam się tym jednym się wyrwałam.
No tak, bo tu są 4. Dobra. Dobra. Weź się. Pomogę ci. Poczekajcie, czy pod tym nie ma? Nie. Ja tego już rzucam do środka. Pomagam Ani i szukamy kolejnych. Ania mnie woła. O, tu jeszcze jeden.
O, patrz.
Ole popękany.
Tamten? To zobaczymy tego.
Popatrzcie.
<laughs>
Zaraz, kochanie. O, w mordę. Ale go rozsadziło. Wiesz co? Ten deszczyk, delikatny deszczyk na tą suszę.
No. Ładnie, nie?
Jeżeli jest zdrowy, to można zabrać, bo on przecież,
No wiem, zaraz zobaczymy. Tu jest na ten. Chociaż, o,
że popękał, to nie jest, wiesz.
<laughs> z tej strony. No.
Oj, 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 wiesz co, zostaw go w spokoju. Nie chcę jego. Te zobacz, te dwa tutaj są, dwa, nawet nie widziałem.
Aha.
Te dwa sprawdzimy.
Ale fajne. No dobra.
I tyle. No, idę do Ani. Słuchajcie, jeden był, ten najmniejszy, był robaczywy, a jednego potrąciłem jeszcze nogą. Jeszcze jeden był. O, kochanie, ale masz tutaj grzybów, widzę. Czekaj, ja tutaj wyciągnę tego. I po drugiej stronie widziałem ścieżki. Tam po drugiej stronie ścieżki jest usiatkowany. Widzisz za kołkiem?
Aha.
A te mi pokażesz tutaj? Aha, o kurw. Dobra. Pokażę wam, co ona tutaj. Ty, a tutaj dwa... O kurde, dołożę tego. Tych nie zdążyłaś. Popatrzcie. Popatrzcie, ile grzybków.
Tam jeszcze zobaczyłaś?
Jednego albo ty kopnąłeś, albo
Nie, tam nie przechodziłem.
ktoś, albo jakiś zwierzak kopnął, bo kapelusz leży osobno. A widać, że świeży.
A to może i ja. Kurde. Słuchajcie, bierzemy się za czyszczenie. Popatrzcie, szlachetne i usiatkowane razem. W jednym miejscu praktycznie obok siebie rosną. Super. A chciałem coś zobaczyć, bo tutaj na tym piachu też zawsze mi wyrastały piękne grzybki. A wyrwałaś już? Ale... A ja leciałem, kochanie, na ten piach.
Ojoj, przepraszam.
O, ojoj, przepraszam, powie. No kurczę. Chciałem wam pokazać, bo tutaj takie fajne miejsce, ale były.
Były.
Popatrzcie na nią, popatrzcie na nią. Ty, ale my mamy tam kawałeczek do naszego miejsca. Jedno to miejsce mieliśmy sprawdzić.
Czyścimy i lecimy.
Dobra, czyścimy szybciutko, zobaczcie, ile ich jest. Super. Już miało mnie nagrywać, ale 4 obok siebie, no to trzeba. Nie wiem, skąd się tu wzięło tyle usiatkowanych. Pomieszane razem ze szlachetnymi. Nie mam pojęcia. Ale fajnie. A jeszcze niedawno same szlachetne tutaj były. Popatrzcie, 4 sztuki. 4, czy tutaj nie ma? A tu jest piąty. Piąty. W jednym miejscu warto, nawet nie wiem, gdzie Ania poszła. Gdzieś poszła. Zaraz ją dogonię, słyszę ją. Spójrzcie. Co z nich będzie? Popatrzcie. Powiedz mi, Aniu, za chwilę, która jest godzina. Spójrz na ten twój zegareczek.
17:51.
17:51. Jeszcze o tej godzinie to chyba w lesie nie byliśmy. Znaczy byliśmy, ale
Nie wiem, tylko że dzisiaj jest pochmurno.
dzisiaj jest bardzo pochmurno, popatrzcie. Fajnie. A rano trochę przyświtywało słońce.
Ale teraz już go nie ma.
A teraz nie ma. No i się robi chłodno, co? Ania, 15 minut. Idziemy na to swoje miejsce tam. Tutaj masz, stop, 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 stop. Tu będzie. A tu masz, a ja tu widziałem.
A widzisz, a ja będzie.
A tutaj, patrz, pod nogą. I tutaj.
O, i tu.
A Ania w ręku ma. Widzicie? Usiadki porosły tutaj. Dobra, ja kończę nagrywać. Pokażę wam chyba już wynik. Bo szkoda czasu na to, żebym nagrywał. Jak są takie fajne, a za chwilę ciemno będzie.
Popatrzcie, znowu nie możemy dojść. Kochanie, jeżeli możesz, to pomóż mi, dojdziemy tam szybciutko, a ty je czyść. Popatrzcie. Piękne. Dobra, ja wiem, że ty szybka jesteś. O, widzicie? Jak szybciutko. Naprawdę obcinamy dużo, żeby przypadkiem nie wziąć nic do domu robaczywego. A jest późno, tyle czyszczenia, to troszkę za dużo. Słuchajcie, kończymy. Popatrzcie, tam jeszcze jasno, ale tutaj już ciemno. Tu naprawdę ciemno w lesie. Popatrzcie. Jeżeli ja już przeszedłem z Anią takie grzyby przeszliśmy, się odwróciłem do tyłu i je zobaczyłem. Jeszcze Ania, popatrzcie. Naprawdę już nie widać.
Ciężko.
Tak, są i szlachetne, i usiatkowane razem. My na dzisiaj kończymy. Ja dzisiaj jestem drugi raz. Ania po pracy. Kochanie, możesz powiedzieć jej, która jest godzina?
18:09.
18:09. Wyjechaliśmy 16, gdzieś 20, coś takiego z domu. No to chwila, moment, popatrzcie, jest. Także nie mówcie, że nie ma grzybów, bo zawsze coś można nazbierać. Kochanie, jeszcze te dwa. A my na dzisiaj dziękujemy wszystkim.
Dzięki bardzo, pa.
Dobranoc.
Dobranoc.